tvPodkarpacie.pl.
Grzegorz z Sanoka patrzy i zapewne przeciera oczy ze zdumienia. Miejska Biblioteka Publiczna w Sanoku przechodzi metamorfozę, największą od ponad 30 lat.
Po 30 latach widzimy nowe potrzeby, nowe standardy również w budownictwie bibliotecznym i w związku z tym podjęliśmy się remontu, liftingu, zmiany wyposażenia i to wszystko się dzieje w wakacje.
Zadanie już od samego początku nabrało ogromnego rozmachu. Jeszcze przed rozpoczęciem części budowlanej trzeba było wynieść z wypożyczalni i czytelni około 40 tysięcy książek.
Generalnie musieliśmy zacząć od tego, żeby udostępnić wszystkie pomieszczenia na okres remontu do swobodnej pracy firmy, która nam wykonuje ten remont. W sprzątaniu, bo tak to można powiedzieć, <laughs> naszej biblioteki, czyli w wyniesieniu książek, zabezpieczeniu ich, uczestniczyli praktycznie wszyscy pracownicy naszej instytucji. Ze względu na krótki okres realizacji całego projektu, ponieważ sama część budowlana ma się zmieścić, ma się zamknąć do września bieżącego roku, musieliśmy zawrzeć szyki i zrobić to bardzo szybko, wręcz w ekspresowym tempie.
Zadanie podzielone jest na trzy etapy. W 2014 roku przyszło realizować ten największy. W ramach prac zostanie zamontowana m.in. winda osobowa.
Winda pozwoli na swobodne korzystanie z biblioteki, która niestety jest pomieszczona na dwóch kondygnacjach, więc na drugim piętrze mamy oddział dla dzieci, więc często mamy z małymi swoimi pociechami, z wózkami mają problem z dostaniem się na górę. Często osoby starsze przychodzą z wnukami, więc w zasadzie nie trzeba tłumaczyć potrzeby windy w dzisiejszych czasach.
Całość projektu opiewa na kwotę 970 tysięcy złotych i ta kwota jest podzielona na poszczególne lata. W tym roku, czyli w 2014, realizujemy lwią część, bo to jest 550 tysięcy złotych i ona w całości jest przeznaczona na remont i na zakup wyposażenia.
Staraliśmy się o otwarcie pomieszczeń, gdyż ten budynek to był budynek mieszkalny willa architekta miejskiego Wilhelma Szomka. No i był oczywiście budowany pod mieszkanie prywatne. Natomiast biblioteka się rządzi swoimi prawami, więc potrzeba jest jak najwięcej otwartych przestrzeni. I dzięki zgodzie konserwatora zabytków mogliśmy przebić przejście z wypożyczalni dla dorosłych z pierwszego pomieszczenia, tego recepcyjnego, do drugiego. Tam planujemy taki kącik z wygodnymi kanapami. Można będzie przyjść do biblioteki, poczytać sobie książki, umówić się z kimś na spotkanie. Chcemy, żeby biblioteka była takim miejscem też spotkań.
Bo to jest ważne. Na drugim piętrze uzyskujemy dodatkowe pomieszczenie dla najmłodszych czytelników. Także oddział dla dzieci będzie dysponował już teraz bardzo dużą, piękną powierzchnią, z czego się bardzo cieszymy.
W przyszłym roku jest jeszcze taka drobna, mała praca, bo teleinformatyzacja, koniec teleinformatyzacji naszego obiektu, czyli mamy pociągnąć światłowody. No, chcemy stać się jedną z najbardziej, że tak powiem, nowoczesnych bibliotek.
Inwestycje w sanockiej bibliotece są możliwe dzięki dotacji uzyskanej z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Co ważne podkreślenia, wkład własny biblioteki to tylko 5% wartości całego zadania, czyli niespełna 50 tysięcy złotych przy blisko milionowej inwestycji.
tvPodkarpacie.pl.